From the hospital, so maybe it will be the moment.
Właśnie jesteśmy po nagraniach z Alami dzisiaj.
If we buy this powder milk and we leave it for her here, you can teach her how to use it because it's just shaking.
Czy popytaliśmy też mamy, jak wygląda ich życie, jakie mają tam warunki do życia. Mama mówi, że są w ekstremalnej biedzie, żyją gdzieś tam na wysokości trzech tysięcy metrów nad poziomem morza.
Yes. Uh, yeah, I think if uh, she can properly use it, the problem is if she's drinking more water, is when you add formula to it, it becomes like a good uh, place for the bacteria to proliferate.
No i te warunki tam w domu nie pozwalają normalnie wyżywić e, dzieciaki, chociaż jej braciszek nie ma problemów zdrowotnych. W tym momencie rozmawiamy z personelem szpitalnym, czy w jakiś sposób możemy pomóc, czy jest szansa, żeby zakupić jakieś witaminy, czy jest szansa, żeby kupić jakąś taką wyprawkę z jedzeniem, ponieważ jej mama wraca dzisiaj ze szpitala do domu, Alami tutaj zostanie sama.
So it's not the same to drink the same water, you need to add formula into it. The risk of infection is higher. Even with the formula, like uh, as uh,
Właśnie Małgosia się pytała, czy ktoś się nią zaopiekuje. Ona ma taki, tutaj taki status gwiazdy, mówię bez przesady, w szpitalu, bo wszyscy Alami znają i, i ktoś tam przytuli, ktoś pogłaszcze, gdzieś tam połaskoczy po stópce, więc tak zadbają o nią, ale też rozmawiamy, w jaki sposób można im pomóc, tak żeby mieli na dłużej tą pomoc w domu.
Stays uh, after prepared. If that could be done, of course, uh, that's a possibility.
What, what she was eating before?